Siemanko, z tej strony Mati, tam w kolejnym odcinku z Trove. Tym razem powrócimy sobie do trybu naszego waszego ulubionego, czyli Bomber Royale. Dawno oczywiście nie było na moim kanale. Oczywiście zobaczymy, czy coś się tutaj uda fajnego zrobić, więc widzimy się już w giereczce. Dobra, jesteśmy już na jakiejś mapeczce, taka jest mapka, ona jest taka, no taka o, ale może być dobrze, więc za 5 sekund zaczyna się wielki pojedynek na bomby. Mam nadzieję, że oczywiście je jak najlepiej pójdzie. Co tu lata? O, no właśnie, już nie. Widzę, że tutaj się rusza ktoś, więc niedobrze. Dobra, od razu lecę po żyćko. Bo trzeba oczywiście. Tak jakby wiadomo. Tu mamy jakiegoś gościa, który nie ma życia prawie. Ale dostał. Opie. No. Okej. Patrz, on nie żyje już. Chodź! Czemu ty żyjesz dalej? Gdzie? Gdzie? Co? Co się z nim stało? Jest! Zabiłem go w końcu. Ale mnie też prawie zabili. Dobrze, że mam życie, nie? O Jezu. Oj, oj, oj. No nie! Ty chamie. Ała! Ty nie zabijesz mnie. Nie zabijesz mnie, chamie. Tak, szybko. Nie, nie! Szybko! Szybko! Nie, nie dam rady. Ale... O Boże. Nie, no bez sensu. Nie miałem... Chciałem po to życie, bo ja nie miałem życia prawie w ogóle, nie? No czasem się tak zdarza. Lećmy do kolejnej giereczki. Dobrze, więc co? Zaczynamy. Państwa. I to już tak. Co tu się dzieje? Okej. Mamy najpierw tak. Pyk. Mamy tu jakąś bombę, a to zwykła. To nikogo nie obchodzi, ale tu mamy krytera. O! Jak fajnie. No serio nie umiecie... Dobra, ma tu trapa. Jaką poleci. No serio nie dotykasz? Ja ci dam zaraz. Gdzie on jest? Chyba na tym moście, to jest on? Chyba ta. Dobra, masz. O! O, o, o. On dostał, nieźle. Masz. No leżysz już prawie. Nie ma. O! Blisko było. Chodź, na górę. Na górę chcę, dobra. Mój ulubiony bomb jump, taki o. Halo, halo, czy ktoś tam żyje? Nie wiem zresztą. No nie, akurat musiał się wyewakuować stąd, no. Lecę tam do nich. Siemano mordy. Masz bomb jumpa. Pum.
Ej, masz sticky. O kurde. O nie, co tu się dzieje tu? Gdzie jesteście? Halo? Gdzie są ludzie? Tam jest ktoś. No doleć! Pyk. Bum! O, ale dostał! Jok, poleciał. To jest jakiś. Halo? Kto to panie? O! <laughs> Akurat w dziurę spadł. Aha. Co za gość, dobra. Uff!
Otóż nie.
Nie! Szybko! No nie. Koniec. O kurde. Jak debil trochę spadłem. Ajaj, no nie. Wrócę sobie do <laughs> lobby, bo mam tutaj takie zadanie od tego kołabazy czy coś takiego. Put a ring on it i że trzeba tam coś zrobić. Ja nie wiem jak to, jak w ogóle i chciałbym się dowiedzieć. To było gdzieś tam chyba, tak. To było gdzieś tam. O, no i tutaj on coś tam gadał. Ja to musiałem skraftować, no i co? Tu nic, nie? Tu skrzynia jakaś była, mówił. Takiego. Co tu się dzieje? A tu co tu mamy? Jakieś tajemnicze przejście na dół. Uuu. Statek, statek. Może coś tutaj jest ciekawego. Halo, proszę mi to otworzyć. Nie chcę otworzyć. No i tutaj mówi on, otwórz to pudełko. Coś tam i zobacz jaki link. Letter link. No i to już skraftowałem kilka razy, widzowie, ale dobra, skraftuję. Skraftowałem i powinienem mieć to oczywiście w ekwipunku, co nie? I patrzę, ekwipunek i nie mam tego oczywiście. Bo po co, nie? Nawet w innych zakładkach też tego nie ma. Jakby, no tu nic nie ma. Także ja nie wiem, o co tu chodzi, jakby to jest mega głupie. No co, tutaj no nic tu nie działa. To jest totalnie popsute, ja tego nie rozumiem. Eto czat, czas Minecraft, nie wiem, co on gada. To jakieś skrzynka otworzyć, no to jest skrzynka, no chyba nie. No, to już skraftowałem 3 razy, widzowie. I nic się nie stało. Więc ja nie wiem po prostu, o co tu chodzi. Tu mam w ogóle jakieś strongboxy, chociaż chesty, otworzę sobie oczywiście. Jakieś ciekawe tu jakieś, a nie mogę otworzyć? Tu coś też mam.
No fajnie. No totalnie nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, jakby... No i nie wiem, po prostu nie wiem, no. Także dobra, lecimy. Kolejna giereczka w Bomber Royale. Dobrze, więc jesteśmy na mapie, która była w pierwszej grze. Co już się zaczyna, tym razem 9 osób jest. Zamiast 10. Także może będzie trochę łatwiej. Zaczynajmy! Tu lecę od razu po żyćko. Żyćko bardzo ważne. Jest w żyćku, więc biorę oczywiście. Tu od razu wypuszczam. O, no i proszę, jak fajnie. Już gościa nie ma. Jednego, zaraz może drugiego nawet nie będzie. O! Co się stało z tą bombą? Czemu ona tak wyleciała? O co chodzi, ty? To dziwne. Dawaj. No czemu ta bomba znikła nagle? Nawet nie wybuchła. To jest głupie. Totalnie. O, leć sobie gdzieś tam. Ze stworza. Na drzewie wylądował. Gałgan już nie ma. Sticky, sticky, pik, piki. Patrz, dostanie. Chyba wyleciał gdzieś. <laughs> Czekaj, jak ty dostaniesz tym sticky, to ty wiesz, co zrobisz. To jest zawsze dobre, nie? To jest bomb jump. Ktoś mi ukradł już. No okej. Zapamiętam. Ej, co tam stoisz? No nie, sticky bomb poleciał. Czemu się tak teleportuje, ty? To jest. I mnie tak. Mamy krytera. W końcu może... Weź. Weźcie go załatwcie tam. O się tam dzieje, ty. Jakie wygibańce. To jest! Dobra, elo. No i co ty tam strzelasz, chłopie? Się ogarnij lepiej. No jak tam wejść? A tu jakiś gość. Czemu on lata? Ma jakieś cheaty raczej, no. Bo co innego. No i co? No co to ma być? No i czemu on się teleportuje? Ja no znalazłem cheatera chyba. Co to jest? Dobra. Chłopie, jesteś zgłaszany. Nie wiem, jak zgłaszać w Trowa, ale jesteś zgłaszany. Chłopie, wiesz, że mimo to, że się teleportujesz, to tak i tak się rozwala. Moje pierwsze miejsce, więc nie wiem po co na ludzie. Patrz, Boże, nie dość, że cheater, to jeszcze przegrewacz, nie? No, co cheatuj. Cheatuj, czytuj.
Za długo nie pocheatujesz. No. To debil. Zasraniec, widzowie, nie? Debil. Gdzie on? Co on jest? Nie da się zgłosić w tej zasranej grze. Okej, mamy tą samą mapę. Tym razem 10 osób maksa mamy. Od razu lecę na to drzewko. Tam żyćko jest. I co, od razu atakujemy jakichś tutaj takich niedobrych. Dawajcie, no, dawać. Dawać tutaj, no, dawać. Bum. Nie, on nie. Czemu on żyje? No nie, no, o już nie. Nie, to u mnie taki błąd, czy oni po prostu, nie wiem, mają lagi jakieś, czy oni po prostu wszyscy są cheaterami, oni latają sobie. Bo nie wiem, już drugiego chyba spotkałem. To lata, no. Więc nie wiem. Dobra, poleciał sobie. No i co? No i co to było? No, to ja nie wiem. Masakra jakaś. Lecę. Siema. O! O kurczaki. Co? Jak tak szybko? Mhm. To ciekawe, że ty taki dobry jesteś. O, w końcu jakaś inna mapa. Tym razem taka z tymi kwadratami i z dziurami. To nieraz nią padłem. No, tymczasem od razu na bomber, jumpa. Lecę sobie. Coś pięknego. No i od razu dostaję od jakiegoś gościa złego. O, w trójkę się ustawili w szereg. Stoję. Masz sticky. Pum. Tam gdzieś poleciał. Ten już od moich bomb nie żyje. Fajnie. Masz też sticky bomba, gościu. Dostał. Okej. Leży. Tam. Co tak stoisz? Ty, kolego. O kurde. O, oj, oj, oj. Się tego nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ty, kolega. Elo. <laughs> Bomber jump, czaisz to? Umiesz takie rzeczy? Opa nie ma, no, dobra. Kolega. Gdzie ty tam uciekać się chowasz? O, ale wysnajpowałem go. O człowieku. Oj, oj, oj. Nie. Nie, nie, nie. Ej, co? Jak ja przeżyłem? O jest. Co ja mam zrobić teraz? Ja chcę się stąd wydostać. O człowieku. Dobra, udało się mi się wydostać. <laughs> Jak to możliwe, nie wiem. Się na szczęście udało. Także super. Fuck. Jo, znowu bym prawie spadł. Życie! Okej. Okej, żyję, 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 dobra. Pyk, pyk, full HP. Tu jakiś gościu se skacze.
No. Czemu? Czemu się skaczesz? Okej, 1 na 1, 1 na 1. Pyk życia. Okej. Okay. Wygrałem. Ktoś poleciał. Dobry, dobrze chłopie. Bardzo dobrze, żeś zrobił. <laughs> Dobra, więc widzowie, ja tutaj już się dowiedziałem z tego, że to się robi tak. Tu się kupuje nie to, tylko te skrzyneczki. Kupię to na przykład. Pyk. I teraz tak, te skrzyneczki oczywiście otworę. Pyk, otworzyłem i mam... O kurde, jakiś rank 13 z 5 gwiazdkami. Kurde, mocny. 5 gwiazdek na 5, także byłam. 90 maksimum health, 3 jump. Super. I teraz się to zakłada. I mam zadanie zrobione. W końcu się to udało zrobić. Jestem z siebie dumny. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. A dzisiaj to już byłoby na tyle. I to koniec. Patrzeć nara!